Witam Was na moim kanale, z tej strony Misiek, na kanale Kaktus. No, dzisiaj taki temat, rzucanie palenia. Udało mi się to zrobić miesiąc temu. Ostatnim razem rzuciłem w październiku na 2 miesiące. Teraz mi się udało już wytrzymać miesiąc i chciałem się podzielić takimi pierwszymi przemyśleniami. Zrobiłem to teraz bez żadnych tam pomocy, wspomagań. Wcześniej rzucałem z Nicorettem, tamtym w sprayu. No i sytuacja wyglądała tak, że po prostu zawsze gdzieś tam była ta ochota rzucić to palenie po tych 7 latach, ale no, albo to impreza, albo to coś tam i tak zawsze wychodziło, że człowiek tego palenia nie rzucał. No, a teraz się, miejmy nadzieję, udało. Pierwsze takie przemyślenie to, że dzięki rzuceniu palenia jestem w stanie pójść pobiegać. Wcześniej miałem taką wewnętrzną blokadę, jak łapałem się na tym, że po prostu mówię, a po co będziesz biegał, jak palisz? Po co w ogóle jakby się męczyć, już płuca i tak nie wydalały przy zwykłym wysiłku, nie wiem, tam w pracy czy coś, a tutaj dodatkowo jeszcze będziesz biegał. No, także to jest na pewno jeden z plusów rzucenia palenia. Drugim, można nazwać minusem, jest fakt, że człowiek właśnie zaczyna tyć przez to, że wpierdziela, <laughs> bo rzucił palenie. No, mam takie ochotę złapać za cukierka cały czas. Niektórzy chyba mają na słone, ja akurat mam na słodkie. No, także chyba najbardziej po tym miesiącu cieszę się z faktu, że po prostu mam już takie uczucie, że łapię tlen, nie? Że po prostu nie mam takiego płytkiego wdechu i że zwyczajnie mogę oddychać na jakimś tam normalny sposób. 7 lat paliłem, nie wiem, czy już mówiłem, czy nie, 7 lat paliłem około 30 fajek dziennie. Półtora, dwie paczki. Wiadomo, różnie od dnia, ale Gruncie rzeczy zauważyłem, że było to też spowodowane taką jakąś, nie wiem, autoagresją. Cokolwiek się nie udawało, cokolwiek nie szło po mojej myśli, to zaraz było sięgnięcie po papierosa. No i tak człowiek z czasem po prostu dochodzi do tego, że no, mi 7 lat to zajęło, no to może nie z czasem. Dochodzi do tego, że po prostu jednak to nic dobrego dla ciebie, nie? Żeby za każdym razem tam, kiedy coś się dzieje w twoim życiu niedobrego, czy ktoś po prostu się na ciebie wydrze, to ty sobie robisz jeszcze dodatkową krzywdę tym, że palisz za dwóch, za trzech. Bo ja nie mówię, tam ludzie palą, wiadomo, nie namawiam <laughs> oczywiście, ale palą te fajki, tam potrafią sobie rozdzielić paczkę na 3 dni, to nie jest aż tak nie bije w twoją kieszeń, nie bije w twoje jakby zdrowie, bo jak tam wypalisz 3 czy 4 fajki dziennie, to jeszcze tylko no, nie będziesz miał tego samego uczucia, co po 30 dziennie przez 7 lat, nie? No i teraz moje odczucia, no wcześniej też mi się jakby udało rzucić, ale to było z tym Nicorettem i to było takie na zasadzie, że codziennie człowiek myślał o tym, żeby zapalić. Tylko tłamsił to w sobie i z każdym dniem było coraz łatwiej to stłamsić. Teraz mam takie uczucie, że po prostu udało się, to już jest koniec. Oczywiście te filmy po miesiącu, po 3 miesiącach, po roku będą dalej się powtarzać. Będę mówił, co się zmieniło. Na dany moment po prostu uważam, że się wszystko udało i że jest ok. Głównym jakby takim przemyśleniem, które przyszło po rzuceniu palenia, że no choliwa w moim przypadku to było między 50 a 70 tysięcy złotych wydane na fajki, nie? I to jest takie puszczone w dym i dużo lżej by mi było chyba, mając te pieniądze. Nawet gdybym je przewalił na cokolwiek innego, na cokolwiek, czy to na ciuchy, czy to na samochód, czy to na buty, nieważne, wolałbym mieć te pieniądze gdziekolwiek, nie? Tylko nie w fajkach, no bo po prostu lepiej nie. No, także to moje przemyślenia po miesiącu. Spotkamy się z tym filmem po 3 miesiącach, po pół roku i po roku. Także potem już nie będziemy do tego wracać. Myślę, że rok to taki moment, że już po prostu nie będziemy wspominać o tym, że kiedykolwiek było to palenie papierosów, bo ileż można. Przy czym moim takim po poprzednim rzuceniu te 2 miesiące, co mi się udało, tak, moim przemyśleniem jest fakt, że po prostu trzeba się cały czas pilnować. Nie można ani na sekundę pomyśleć sobie, a pal licho, udało się. Ja już nie palę, to sobie mogę tam jednego na imprezie, czy nie ma co się naprawdę, nie ma co się naprawdę nastawiać, że rzuciłeś i już nigdy nie zapalisz. Po prostu starasz się, robisz to codziennie, codziennie myślisz o tym przez najbliższy czas, żeby po prostu nie daj Boże nie przeszła ta myśl przez głowę, że jeszcze możesz zapalić, że jeszcze z kolegą tutaj skoczysz sobie na fajkę w pracy czy cokolwiek. Codziennie o tym jakby trzeba pamiętać, że osoba, która zaczęła, tak naprawdę wrócić do tego może w sekundę, nie? Pamiętam, po tych 2 miesiącach było tak, że co prawda zapaliłem i nie smakowało mi, nie miałem takiego uczucia, że a normalnie, nie? Tylko zacząłem się dusić, a mimo wszystko po 3 dniach zacząłem palić znowu 30 papierosów dziennie. Także to był powrót w sekundę, nie? Z praktycznie zera do pełnego nałogu. Wcześniej, jeśli chodzi o te Nicorety, to tu mała kryptoreklama, <laughs> może nie płacą mi za to, ale powiem, że działa. W moim przypadku zadziałał Coolberry. Coolberry w rozumieniu smak, bo jakoś inne mi nie podeszły, czyli to jest jagoda. I po prostu, no, wydaje mi się, że warto spróbować, jeśli ktoś dalej pali, no to warto spróbować przez to. Próbowałem tam kogoś namówić, ale chyba się ojczymowi udało spróbować. Na pewno jeśli chodzi o te Nicorety, to pierwsze 2 dni jest to ciężkie, bo wywołuje taki odruch czykawki oraz taki odruch, że zatyka się gardło. Takie mam odczucia własne. Jest ciężkie, a potem tak jakbyś dosłownie, nie wiem, no, odświeżaczem powietrza psiknął sobie do ust. Już po tych 2-3 dniach używania cały czas.
No, ale przy Nicorecie praktycznie z tych 30 fajek schodziłem w przeciągu 3 dni do dwóch, do jednego papierosa po 7 latach palenia i jeden papieros dziennie, a 30, no to jest różnica, nie? Ten Nicorette tam chyba kosztował 50 zł, no to te fajki mniej więcej wychodziły w przeciągu tych 3 dni te 50 zł, także jak ktoś chce spróbować, to polecam rzucić w ten sposób. Mi się nie udało, ja miałem inne powody, o których opowiem może w przyszłości. Także wpadnijcie na Instagrama, do zobaczenia, trzymajcie się, cześć.